Się wjeżdża, dojebana łapa, duża klata.
Jebać PiS!
Wiksa, wjeżdża Wiksa, pod językiem trzymam fiksa. Pod zespoły w toalecie, woda Red Bull przy bufecie. Ależ to studni bas, jarasz trawę, jarasz hasz. Milion mas na twej bani, wszyscy krużą są naćpani. Jadą, świry jadą, gruba jazda, nie chill wagon. Wujek, Władzio, ciocia, Krysia, jeszcze wódy biorę łyka.
I'ma make you go, ooh. Move your body, go, makes the fellas go. The way you ride it, go, makes the fellas go. Move your body, go, makes the fellas go. The way you ride it, go, makes the fellas go. Whoa.
B, pół, pół.
Moc, energia!
Żyję sobie tak jak chcę!
No to cyk.
Kiedy otwiera się butla, no to cyk, jeszcze noc nie jest późna. No to cyk, przecież po to jest kapusta. No to cyk, pani da buty i kurtka. Siema kurwa, kiedy idę po wypłatę, wjeżdżam do banku zjarany tematem.
Don't remind me, I'm minding my own damn business. Don't try to find me, I'm better left alone than in this. It doesn't surprise
Przepraszam bardzo. Co tutaj się robi na imprezie?
Na imprezie się gra, bo cygana wyciągnę jeszcze.
To była droga po akordeon.
Like me. Find somebody could be anyone else out there.
Potwierdzam.
Don't fret. I don't ever wanna see you and I never wanna miss you again. One thing, when you're angry, you're a jerk and then you treat me like I'm worth nothing. Don't fret. I don't ever wanna see you and I never.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku. Jest git. Pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.